Postanowiłeś mnie zabić?
Ja siemanko, z tej strony Adam. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars z kolorowym kwadratem. No.
Nie.
Aha. No to fajny wstępik, dobra. Nieważne. Masz jakieś nowe mapki?
Nie.
Starcie solo kandydaci dnia.
O. Ja chcę to zagrać, co teraz mamy. Dawno to będzie pierwsza mapa, w której od Supercella, na której są teleportery w moim życiu, na serio.
A ja niedawno spałem, więc totalnie nie pamiętam, co się robiło w tych grach. Taki.
Jakby to tutaj się musisz po prostu bić i nie umierać.
Okej. A miałem wrażenie, jakbym dostał jakiegoś resetu mózgu.
A przed chwilą Michał do mnie napisał, że u mnie w Minecrafcie robić komendę na bloki, wiesz, na barier bloki. Ja już tam już od wieków, wiecznych do tego wieku. Tutaj akurat mój gadżet może się przydać.
Hawajska czy normalna pizza, widzowie? Napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy tak o. Tak o.
Co hawajska? Najlepsza pizza hawajska!
I bardzo dobrze, bo jak czytałem komentarze pod pizzą hawajską, to wszyscy pisali, że nie, pizza hawajska to w ogóle nie pizza. To wy mi powiedzcie, to pizza z szynką to też nie jest pizza, bo to też oddzielny składnik. O tym nie pomyśleliście.
Ale nie lubię z szynką.
A wiesz, że...
Pomychamy!
Ej, to jest dobra taktyka.
Przepraszam, ale naprawdę się na was wkurzyłem za tą szynką.
Aha. No wiem.
W sumie to się wkurzyłem.
Wszyscy się ostatnio coś wkurzali na tą pizzę. Chyba że znowu oglądałem jakieś filmy sprzed 2 lat i jestem zacofany.
Zabić bita!
Zapomniałem, że ja mam ten piękny gadżet do Jeski. Jakie?
A jak on go?
A ten gadżet powoduje, że szybko bije przeciwników, że szybciej puszcza swoje strzały.
Takie coś jak gadżet do Stu. Tylko działa na wieżyczkę.
Idziemy na niego! A nie udało.
Oh man. Przegruliśmy. Ale mam taką piękną Jeskę.
A wiesz, że ja jeszcze ani razu w życiu nie używałem mojego gadżeta nowego?
Jeszcze bałem, że jesteś tym Surge'em. A ty mi się po prostu z nim pomyliłeś. Chcę mieć tego Leona. I dzisiaj mi dropnie Leon.
Na pewno.
Tak, na pewno chcę, żeby mi dropnął.
Bądź pewien.
Po co ja gram Jechą? Jeską? Wow. Wygraj gry 5 razy z Pamką, wygraj gry 8 razy spoko za 500. Myślę, że te wszystkie misje Jessie, starcie solo, Poco, rozegraj 5 w drużynie i z Pamką wszystkie je zrobię, bo są najłatwiejsze według mnie. Ale mamy tylko 13 minut.
Wiem.
Właściwie to teraz już nam odjęło czas.
Ile?
Aha, ukradli.
Ile? Gadaj!
Jest teraz 4 minuta i 32 sekundy.
Albo ja tak się śmieję.
Widzę, że ktoś tu za bardzo koksi. Sorry.
Z szynką najlepsza.
Z ananasem też. Jak szynka, to ananas. Ma być szynka i ananas!
Ananas jest obrzydliwy.
Słucham?
Ananas na pizzy to nie... Ananas na pizzy zmienia pizzę na chleb z różnymi dodatkami z Gumballa.
Pizza hawajska, o Jezu. Ja jadłem pizzę hawajską.
Ja raz jadłem.
O!
Ananasem to
Uciekamy, team!
nie. Dobra.
<laughs> Moje działko tam jeszcze do nich poleciało ze mną.
Chciałeś, to nie przegramy przez ciebie, prawo.
Jesteś pewien?
Jestem absolutnie pewien.
Zrobiłem misję na Jessie. Jestem bardzo dumny, bo zrobiłem misję na Jessie.
Ile mamy jeszcze czasu?
A wiesz, takie 2 minuty też poleciały na jedną gierkę. Więc musimy się śpieszyć.
O, Adi gra.
O.
Może później nagramy jeszcze z nim odcinek.
No. Odcinków nie wstawiałem od 3 dni, więc myślę, że nagle taki nadrobek odcinków to byłby dobry pomysł. Mhm. To wy się tam kłóćcie.
Ja znam dobrą technikę, jeśli nie chce ci się nagrywać, a musisz, a jesteś, jeśli nie chce ci się nagrywać, ale musisz. Powiedzieć ci co?
Muszę, bo bym stracił suby pewnie.
Nagrywanie na kapa.
O, zabiłem się z Byronem. To jak ja położę mojego ulta... Nie. Jak położę, to...
Adam, patrz na mnie. Adam, utknąłem.
A, ja też! Ej! Co jest?
Najgorszy człowiek został sam na całą rundę.
O!
O, uratował cię. Ej, czemu cię uratowałem mnie? Jesteś takim youtuberem.
A ty gdzie? Prawie nie widać ciebie, wiesz?
Miejsce mi też zabrał. To było moje miejsce do lagu. Zabierasz mi wszystko, nawet pizzę mi chcesz zabrać.
A ciebie... Ej, a ciebie też odłączyło, bo nie mogłeś się ruszać?
Nie.
Aha.
O dobra, uratował nas.
O, właśnie widzę. To teraz run!
Nie, muszę mieć 10. gema.
Dobra, uciekamy.
Dobra. To teraz raz.
Jest!
Wiedziałem.
Idealna kryjówa.
Teraz miałem nadzieję, że to się stanie.
To musiało się stać. Siema, Gejlku, już nic tu sobie nie porobisz.
Ja całą tą rundę zaplanowałem.
O. I ktoś napisał, witamy, Briana jest nowym członkiem klubu. Czat, aha. Ej, wiecie, że wam nowi członkowie przychodzą? Dopiero jest informacja, że ktoś dołączył, a tu już kolejna, że witamy Lucky i Agata jest nowym członkiem klubu. Dwóch.
Ej, 4 osoby teraz grają.
Ale oni mają 149 pucharków, te luki. Ich prawie nie widać.
A ja mam 141 na kolcie.
Briana już ma trochę lepiej, bo ma 106 tysięcy, czyli ośmiobita ma. Dopiero co wbitego.
Chcą z nami grać. A, już nie chcą z nami grać.
Musimy grać?
No musimy. Ile jeszcze mamy anteny?
O kurde.
Co się dzieje?
4 minuty, 4.
Dobra, to jeszcze na dwie starczy. Jeszcze na dwie popsute rudy starczy.
Dzięki, że mnie wywaliłaś, trampolino. Wiesz co, może tu kampmy. Oni się nie czają, oni pomyślą, że my gdzieś poszliśmy. Aha, aha.
Ja nie jestem kamperem. Ty jesteś moją tarczą.
Dobra, aż takie dobre to nie było.
Ja nie jestem kamperem, a ty jesteś moją ludzką tarczą. Brawlerową tarczą.
Zwłaszcza taką, która cię leczy. A ty nadal myślisz...
A. Szynką najlepsza!
Daj mi... Daj, uleczę cię, Byron. To znaczy nie Byron, tylko Surge.
Szynką najlepsza!
Jakim...
Szynką najlepsza! Szynką najlepsza!
Najlepsza taktyka. Pomyśl o tych ludziach, którzy nie lubią z szynką. To jest najlepsza taktyka, jak zabijać graczy w Brawlu. Nie lubię szynki, nie lubię z szynką. Uciekamy my obaj, bo...
Kradzieje gemów idzie.
Uciekaj!
Oni tam
Surge!
do kradzieje gemów. Oni są...
Nie, bo Surge tu...
On oszalał. On oszalał! Idź do nich do bazy. Adam, idź do nich do bazy.
Przez...
Tamten Surge miał 12 gemów i skoczył do nich do bazy. Rozumiesz?
No to teraz run! Jaki głupi Surge. Głupszej chromatycznej postaci nie mogłem zobaczyć. Sorry widzowie, ale tak. To znaczy to nie jest kwestia postaci, tylko kwestia gracza. Jaki gracz wam się...
To jest kwestia tego, że to chromatyk.
A chromatyki są tak samo pewne jak legenda, bo są prawie na takim samym poziomie.
Ale legendy zawsze najlepsze.
Wiem.
Niestety już nikt nie pamięta Leona.
A ja jakoś pamiętam, bo bardzo chcę go trafić.
Już nikt nie Pamięta tej legendy. Każdy ją znał, każdy ją kochał, każdy ją chciał mieć. Dosłownie każdy w Brawl Stars znał Leona, a teraz co?
A tu nagle reakcja na Leona.
Koletko zastąpiła. Ona nawet nie jest zwierzakiem, jest zwykłym nerdem Brawla.
Ui.
I to w Brawlu, rozumiecie? Nerd Brawla w Brawlu.
No nie, jeszcze mi uciekł ten głupi Gale. Chromatyki nie grają. <laughs> O nie, jakie zło! Jakie zło! I nie, to nie jest ten...
Beze mnie. Do tego jak Edgar to jest dosłownie podróbka
Zaczekajcie!
El Primo.
No teraz ty na mnie nie zaczekałeś.
Czy El Primo jest od niego lepszy? Tak, sprawdzałem to. W takiej klepie, że stoją obok siebie i się klepią, El Primo wygrywa. No chyba, że jest jakaś
Ale faza.
nowa sytuacja. Co to kamperzy głupi? Nie tak grają postacie, grają nowsze, nie tak grają nowsze postacie.
Bum!
Siedzą tak, żebyśmy my nie mogli tam wejść, a jak wejdziemy, to od razu giniemy.
Byron to też nowa postać.
Postacie.
Byron to jakby nowa postać, tylko prawie każdy ją już ma. Pięknie, zamiast jego otruć, to ciebie zacząłem leczyć. Czy może być gorzej?
No. Tak.
Dobra, bye. I tak jest 14 minuta, więc już mamy przerąbane. Więc
A, możesz
my się, widzowie, już z wami żegnamy. No niestety. Ja byłem <laughs> krolfreeper, kolorowy kwadrat. Oczywiście zapraszam na kanał kolorowy kwadrat.
że nie zobaczycie tego filmu.
Stawimy. Jeszcze jedna szybka skrzyneczka na koniec, więc dobra. Zostawcie lajkacza, jeśli wam się spodobało i subika.
Miała mi teraz polecieć legenda.
No, są takie szanse.
Ale no dobra. Ale Adam, wyobraź sobie tak sobie na końcówkę odcinka, ja otwieram małą skrzynkę i tam taki crow leci albo Leon.
No, dobra, więc my się już z wami żegnamy i pa.